O, tu. Uuu. Brawo, kładź rower, wiesz, a mniej siebie, nie? Tu dobrze, bez hamulca dawaj. Ale żeś zamulił! <laughs> Ale ci weszłem na tyłek. <laughs> Po co ten hamulec tam był? O, mi... Pięknie, mi też. Ale już końcówka. Ciśnij jak na pump tracku, bez hamulca. Uuu. Kleję whipa ostatniego. Dawaj, jedziesz, jedziesz. Jedziesz, jedziesz. Klej coś. Pięknie. Już można naprawdę ukleić tą hopę bardzo, bardzo wysoko. Bardzo, bardzo wysoko to już było. Ta ostatnia hopa. Nie no. Siema. Uff. Oblatałeś już trasy? Oblatałeś już trochę trasy? I co, lipa? Lipa? A którą jeździsz? D H czy Alina? Ja już się tak odblokowałem na tym Alainie, że lecę wszystko. Udaje mi się już doklejać, wiesz. Zajebista trasa.